Jeśli twoje życie kręci się wokół goli, to ten film jest dla ciebie. sześćdziesiąt sekund. Zaczynamy. Zaczęło się od prostych gier z piłką w Chinach, w Grecji, w Rzymie. Potem Anglia dopracowała zasady. W tysiąc osiemset pięćdziesiątym siódmym powstał Sheffield F C, w tysiąc osiemset trzydziestym trzecim powołano The Football Association. Pierwsze oficjalne reguły. dziewiętnasty wiek to era szkół i kolei piłka wyszła na łąki i stała się sportem masowym. W tysiąc dziewięćset czwartym powstała FIFA. W tysiąc dziewięćset trzydziestym rozegrano pierwszy Puchar Świata. Dodano pole karne, rzut karny, spalone kartki. tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty zmiany. tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty ósmy ujednolicone boiska. Dziś standard to sto pięćdziesiąt sześćdziesiąt osiem metrów. Drużyna? jedenaście graczy. Bramkarz jedyny z prawem do ręki w polu karnym. Piłka nożna to dziś około cztery miliardy fanów. Prostota, która podbiła świat. Claymation style. Zabawnie. Jeśli chcesz więcej szybkich faktów, zostaw serce i subskrybuj.